Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w e, chyba trzecim filmie z gry Margonem na moim kanale. No i cóż, mm, w Margonem zawitało Halloween, dlatego udamy się do Tornek, do miasteczka Halloween i mam aktualnie cztery tysiące smoczych łusek, dlatego sobie coś tutaj, prawda, mm, zalosujemy, no bo jest taka loteria. Są różne ciekawe nagrody, no ale to liczę, że uda mi się wam pokazać, w sensie liczę, że jakieś ciekawe nagrody zdobędę. Dobra, generalnie sobie troszeczkę miejsca zwolniłem. E, tutaj w ogóle mam taką eventową walutę, już mam sześć sztuk. Ale dobra, tutaj jest postać, tu ogólnie widzicie eventowa taka lokacja. Tutaj jest postać, u której kupujemy losy, myślę, że już każdy z was to ogarnął. No i dobra, wydaje mi się, że kupię sobie taki zestaw i może dwa takie. I nie wiem, stać mnie na coś jeszcze? Na razie kupmy w taki sposób może, czyli trzy legendarne i sześć heroicznych otrzymamy. Dobra, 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 uporządkujmy to sobie jakoś. Wydaje mi się, że będę tak na przemian legendarny i heroiczny. Czy u niej się wymienia? Tak, u niej się wymienia. Mamy te, wiecie, najlepsze. Najpierw legendarny. O, siedem M, no to fajnie. I kupon na outfit dziesięć. Nice, naprawdę, naprawdę fajnie. E, kurde, to mi się, wiecie, miesza z tymi błogosławieństwami. Dobra, na razie je sobie wrzucę gdzieś tu, żeby nam nie przeszkadzały. Okej. O, sakiewkę zjadłem. No to trudno. <laughs> No to trudno, tutaj będziemy mieli dropy. Dobra, bierzemy teraz heroiczny. Dawaj, dawaj, co to jest? trzysta ka, no tak średnio, ale pełne leczenie zawsze ok. Teraz legendarny. Uuu, trzydzieści siedem M, no i jeszcze ulepszony ten. Patrzcie ile hajsu, czterdzieści osiem M, dobra. E, no to od razu ten, co dostaliśmy. sto dwadzieścia pięć ka uleczania, fajnie. Dobierzemy heroiczny. Zarąbiście, błogo. Średnie, ale... Ale przerzucę je sobie na tancerza, to teleportuję, znaczy na tropiciela. To teleportuję gdzieś gracza, nie mam pojęcia gdzie. Dobra, jeszcze raz. Ten najdroższy. Zmniejsza o czterdzieści procent. O, i dwa T dostaliśmy chyba jeszcze. E, o czterdzieści procent zmniejsza takie średnie. Ja wiem, po co to jest, jak na przykład stoicie na jakiejś elicie i nie chcecie wbić poziom, nie chcecie, wiecie, wbijać levela, ale to jest głupie. No patrzcie, sześć M. No elegancko. Jeszcze raz dawajcie. Boom. O, unikatowy nam wyleciał jakiś heroiczny syf. Średnio. Bierzemy ten unikatowy. Unikalny jeżyk, zmienia twój wygląd, ja pierdolę. To jest głupie. <laughs> Dobra, jeszcze heroiczny dawaj. O, waluta eventowa, dwie sztuki. I jakieś błogosławieństwo. To są takie średnie te błogosławieństwa, jak tak patrzę.
Pam, co my tu mamy? Leczy dziesięć procent punktów życia podczas walki. Można... No i chyba już nie mamy więcej losów. Wow, troszeczkę się wzbogaciliśmy, nie uważacie? Nie uważacie, że się troszeczkę wzbogaciliśmy? Generalnie ja tutaj będę robił te dzienne questy, bo chcę... E, on chyba nic nie sprzedaje, co mnie interesuje. Chcę kupić, o, sobie może tą pomocniczą, ale ona trzydzieści, ja jak na razie mam troszeczkę mniej. Mm, dziwne, że smocze runy mi nie poleciały. Hm. Naprawdę dziwne, zdziwiłem się, powiem wam. E, gdzie możemy ten outfit zrobić? Ona sprzedaje, ten też itemki sprzedaje. Powiem wam, że mm, troszeczkę lipne są te itemki, w sensie są ok. Na pewno tarcze na pala są bardzo fajne, na woja no powiedzmy, że też. Mm, tutaj te pomocnicze... E... <coughs> O Jezu. Ojejku, wybaczcie, wybaczcie. Mm, Tutaj te pomocnicze na tancerza, no, no nie ukrywam, że Mak ma, ma tutaj fajnie, ja liczyłem na jakieś hełmy i w ogóle, no ale niestety e, nic nie ma. Musiałem się podrapać normalnie. Generalnie no lecę i robię dzienne zadanka, co nie? O, tutaj za piętnaście ka można coś kupić. Wolę nawet nie sprawdzać, co to jest. Mm, gdzie można jeszcze coś kupić? Mnie bardzo interesuje, gdzie te outfity można kupić. Pokaż, co oferujesz. O, tutaj zakupony na teleport, no to takowy nam żaden nie wypadł. A ty? Kupon na torbę, no to ten pewnie na outfit, nie? Kupon na outfit, trzydzieści. O, to lipa, lipa trochę. Do trzydziestu to mi trochę brakuje. trzydzieści, trzydzieści, wszystkie trzydzieści. Wszystkie trzydzieści, sobie nie poszaleję. Mogę jakieś garniturki pokupować i to wszystko. Powiem wam, strasznie mi się podoba... Nie, ten nie. Któryś to był taki fajny. Ten na pewno nie. Ten jest okej. E, ten też jest okej. Tak na tanca to powiem wam za, zarąbiste. Zarąbista sprawa. Okej, czyli podsumujmy może, co nam wypadło. dziesięć kuponów na outfit, no to zbyt wiele rzeczy nie kupimy za to. Pełne leczenie, sto dwadzieścia pięć ka pełnego, w sensie punktów pełnego leczenia. E, hero błogo, słabe, dosyć. E, coś, co nas teleportuje, nie wiem gdzie. Hero błogo także średnie, poroniec, średnia sprawa. dziesięć punktów życia podczas walki. Ej, to jest kurde <laughs> dobre na krwawą łaźnię. I jakiś tam jeżyk. No, powiedzmy sobie szczerze, no, no tyłka nie urywa. A co my tu mamy? A, to za te kryształki można kupować. Zobaczcie, zobaczcie. To było go piętnaście razy.
Na dziewięćdziesiąt minut aż piętnaście razy. Wow, wow, nie, nice, nice. Te błoga legendarne są fajne, wiecie, to tak jakbyście mieli legendę na sobie. No ale dobra, to by było na tyle, wydaje mi się, jeśli chodzi o ten materiał. Ja sobie oczywiście pyknę e, jakieś tam zadanka dzienne, bo jeszcze ich nie zrobiłem dzisiaj. Co ja mam zrobić? Porozmawiać z oberżystą, no to, to co zwykle. No ale dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał, także ja się z wami żegnam. Niedługo materiały z tego tropiciela już, na którym normalnie nagrywam. I cóż, to by było na tyle, także trzymajcie się, róbcie te questy jak chcecie, jak macie coś fajnego. Eee, jak jakiś item was interesuje, to róbcie. A jak nie, to... No to nie róbcie, tak? Chyba że chcecie sobie jakoś czas umilić, ale te questy to naprawdę jest bieganie, bieganie i bieganie. No dobra, ale mówię, bo mogę tak przedłużać w nieskończoność, a tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia w, w kolejnych, w kolejnych e, odcineczkach z Margonem. Także trzymajcie się, cześć!